No cześć, witam serdecznie. Słuchajcie, wiem, kochani, wiem, czekaliście na tak zwaną bombę, która miała być. Lecz ze względów na to, że chcę wam tak ją przedstawić, żebyście od razu nie ustalili, że to jest kupa, to sensownie, naprawdę. Zupełnie inaczej. Więc y, inne okulary zauważyliście? No. Więc yy, naprawdę będzie to zrobione przeze mnie sensownie i tak jak trzeba. Yy, byście
Nie podeszli do tego jak do gówna, tylko jak do największej sensownej rzeczy. Wiem to, że jest nas tylu vlogerów, gameplayerów, że możemy to zrobić, że to się nam uda.
i staniemy się jako grupa ludzi sławnymi. Nie poszczególne osoby, bo nawet ja sam yy, będę starał się być w cieniu i tylko rzucę pomysł. I to nam wypali. Wiemy o tym, wiedzcie o tym, nie wiemy o tym. Wiedzcie, że to będzie przepiękna rzecz.
Naprawdę zrobimy super rzecz. Ale tak powiedziałem, słuchajcie, to będzie jutro. Naprawdę wytrzymamy.
Wy wytrzymacie, mam nadzieję. Dopiero jutro to będzie. A dziś? A dziś co? No, na przykład komuś dopierdolić? Nie, nie mam dopierdolić, nie? Robić. Czym się zająć dzisiaj w tak zwanym reportażu w stosunku do was? Yy, tak. Sorry. Yy, nie, to nie. Te okulary to są do dupy. Moi kochane, założę. To są okulary Blackwater, także tamte zwykłe, jakieś przeciwsłoneczne, takie, takie bajeranckie są ok, ale y, okulary Blackwater to są okulary Blackwater, prawda? No. Słuchajcie, kochani, mm, strasznie mi się spodobało To, co zobaczyłem u Roya na filmie, mianowicie A S G. Kiedyś, jak ktoś z Was śledzi jego, e, dokonania, jego filmy, stwierdził, że A S G go nie interesuje, ale dzięki namowie dredziarza stwierdził, że zaryzykuje i pojedzie. Bawił się świetnie. E, więc pomimo wszystko to, że on jest e, speedballowcem, zainteresowało go to. Sam y, jestem wielkim fanem y, Podkarpackiego Związku Fanatyków Militariów, gdzie u nas były organizowane często w poprzednich latach różnego rodzaju zloty militarystyczne, ten i bawiłem się na świetnie. Jestem jednym z członków zresztą tego ugrupowania, choć nie bawię się w zabawy. Znowu ktoś powie, że ten dźwięk kocha. Nie pamiętam, kto to mówił. <laughs> Słuchajcie, kochani. Yy, jeszcze jedną rzecz chciałem nadmienić. Zaraz będę dalej nawijał o, o tamtych innych rzeczach. Chciałem powiedzieć tylko jedną rzecz, na przykład yy, to, co mówiłem, że jestem trochę chory. Tak, jestem chory i powiem wam jedną rzecz. Jeśli w przeciągu, ja wiem, miesiąca, niechcący, nie zobaczycie żadnego z moich filmów, wtedy, wtedy stwierdźcie, że był taki vloger, odszedł. Mam duże problemy ze zdrowiem. Gdybym zaczął wymieniać, co mi jest, to by zeszło na oddzielny filmik. Jestem ciężko chory, ale będę z wami. Jeśli odejdę, odejdę, ale z hukiem. Nawet nagram film, gdy już będę wiedział, że następnego filmu nie nagram. To nagram dla was, dlatego że szanuję, uwielbiam i szanuję swoich widzów. No dobra, ale to nie będziemy gadać teraz o takich smutnych rzeczach. Może będzie tak, że jeszcze będę żył. Jeśli nie, wiadomo. Panowie, panie i hejci. Czyli się mówi tak, jak wedle teorii Darwina człowiek pochodzi od małpy, to wytłumaczcie mi jedną rzecz. Od czego pochodzi hejt? Jeśli homo sapiens, czyli człowiek rozumny tak zwany, człowiek myślący, Pochodzi od małpy, tak? To od kogo pochodzi hejt? Hejt? Hejt jest y, hejtem. Wiecie co? Naprawdę y, wydawało mi się, że powiem coś mądrego, skąd pochodzi takie coś jak hejt, ale y, niestety jestem chyba za mało inteligentny, żeby stworzyć y, protoplastę hejta. Nie wiem, dżownica. Źle mówię. Nie chcę obrazić dżownicy. Nie wiem, nie mam pojęcia, nie wiem, głupi jestem. No nie? No. Kochani moi, widzowie. No chyba tam jakiś kilku mam, nie? Tak mi się wydaje. Mam do was jedną prośbę dzisiaj, tak, tak, tak skromnie. Brakuje mi yy, dziewię-, yy, sto dziewięćdziesiąt kilka tysięcy subów, by dogonić Roya. Jeśli możecie, pomóżcie. Tak jak powiedział kiedyś Gierek. Połowa moich widzów nie wie, kto to był chyba nawet. Nie obrażając, ale pomożecie? Pomożemy. Dobra, kochani, słuchajcie. West Ham przegrał mecz. Także nie zdziwcie się, że jestem lekko, jakby to delikatnie powiedzieć, po mojemu wkurwiony. No, no, no. Co to jeszcze miałem dzisiaj powiedzieć do was? Jakieś coś głupiego na pewno. A, słuchajcie. Stał się cud. Naprawdę stał się cud. Zobaczyłem, włączyłem telewizor, co tą rzecz rzadko używam. Dostałem szoku, pozytywnego oczywiście. Lato, który jest e, oczywiście człowiekiem bardzo inteligentnym, umiejącym się wysłowić, nie? Odszedł. Odszedł w niebyt. Nie ta wiara, ale dzięki Bogu, że odszedł ten, który był parodią prezesa P Z P N. Parodią, parodią. W ogóle był parodią inteligentnego człowieka. Jak można... E, jak można? Można. Można być głupim, ale da się to czasami ukryć, prawda? A można być e, głupim i szczycić się tym? Nie wiem. Moim zdaniem nie. Ale okej. Okay. Zbysiu Boniek.
Congratulations for you. Grazie, amico. Tu sei sempre, tu sei sempre mio cuore, eh? Mio cuore, tu sei sempre mio cuore. Eh, per tu, tu, tutti, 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 grazie per tu. Tak mu powiem. A co? A niech chłopak wie, że nawet podobno dziadzia, jak mówi hejci, albo jakiś inny coś, zna półtora języka. Panowie, cieszmy się. Płaczmy nad tym, że ukochany West Ham dostał w dupę dwa jeden, co mi się wydaje, że to jest jakaś nieładnie to, nie, nie, nieładnie to podejrzewam, że coś, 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 coś tu się stało złego, że West Ham przegrał z takimi szmatami. No dobra, każdemu się może zdarzyć. Będzie lepiej. Bąbelki górą. Proste. Słuchajcie, trzymać serdecznie, tak powiedziałem, ta bomba, ta bomba będzie jutro. Naprawdę zrobiłem scenariusz sobie, jak to wam przedstawić, więc w niedzielę będzie... Tfu, dzisiaj jest niedziela. Więc będzie bomba. Będzie. Trzymajcie kciuki za mnie, za siebie. Nie! Tarcza szmato. Nie, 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 nie. Serdeczna tarcza for all. Nawet te głupie, niedorozwinięte zwierzątka zwące się hejtami, też ich pozdrawiam. A czego nie, kurwa. No i pozdrawiam serdecznie pana Marka Optułowicza, szeryfa internetu. Bardzo go lubię i kiedyś może zobaczycie mnie i jego razem na filmiku, bo to też się szykuje. Trzymajcie się serdecznie. Red Bulla trzeba walnąć. Kocham was, kochani. Tak powiedziałem, a jeśli kiedyś mnie zabraknie, to wspomnijcie, że był człowiek, który był wam naprawdę życzliwy. Ja. Hando, król internetu. Samozwańczy, ale król. Kto mi zabierze moją władzę? Nazwałem się królem internetu, królem vlogerów. Wolno mi, mam taką ochotę. No i tyle. Trzymajcie się serdecznie, towarzysze.